Krótko mówiąc, taki podstawowy układ asan. Surya Namaskar to ćwiczę, myślę, że może nie codziennie, ale z pięć razy w tygodniu. I to, co ja opisuję w swoich tekstach, to w moim przekonaniu takim podstawowym elementem medytacyjnym, obecnym w różnych podejściach i różnie określanych, jest to, żeby pozwolić sobie na pasywną postawę umysłu, czy pozwolić sobie, żeby myśli przepływały przez mój umysł i nie wzbudzały jakichś intensywnych emocji, wszystko jedno, jakie one są, żeby robić albo nic nie robić, albo robić coś, co jest monotonne. I żeby w tej sytuacji też mieć zapewniony komfort w sensie fizycznym, nie doświadczać bólu ani jakiegoś dyskomfortu fizycznego i żeby było też spokojne, przyjazne otoczenie. I w, z mojej perspektywy ten rodzaj medytacji, tak mówiąc bardzo w szerokim tego słowa znaczeniu, jest czymś, co jest w moim życiu cały, cały czas obecne. <clears throat> I, I dla mnie jest wszystko jedno, czy ja siedzę i medytuję, czy ja y, biegam, czy pływam. I miałem okazję też na ten temat z Kabat-Zinem dyskutować niedawno, z kilka lat, trzy lata temu, jak odwiedził Warszawę, na temat właśnie tego, co on mówi o mindfulness. Też się zgodził, chociaż on mówi, że lepiej sobie czasem posiedzieć niż pobiegać, ale <laughs> to ja bym powiedział, że zależy, jaką kto ma pracę.